Cześć i wreszcie wyszło słońce. Pozdrawiam Was o świcie z Rzeszowa. Stałem tutaj w drodze z aglomeracji warszawskiej na swoje zajęcia w Rzeszowie dla studentów zaocznych dietetyki dzisiaj. I jest tu piękna łąka koło mojego hotelu, o której do niedawna nie wiedziałem. To jest niesamowite właśnie, jak możemy w miejscu, w którym bywamy przez kilkanaście czy kilkadziesiąt lat, wciąż odkrywać nowe miejsca. Przy katedrze rzeszowskiej jest tutaj wielki, wielki teren łąkowy, takie błonia, porośnięte piękną, półnaturalną łąką. O łąkach mówimy półnaturalne, bo one wymagają koszenia, więc jakby roślinność jest naturalna, ale no sposób użytkowania jest półnaturalny. I tutaj jest bardzo duże bogactwo gatunków łąkowych. I zaraz Wam pokażę, jest dużo zimowita, rdestu wężownika. Taka wilgotna, żyzna łąka, absolutnie zachwycająca. O tej porze roku na łące najbardziej widać rdest wężownik. To jest taki gatunek wilgotnych łąk, ale także niskich torfowisk, ogólnie miejsc albo dosyć wilgotnych, albo takich bogatych w próchnicę i węglan wapnia. Znosi koszenie takie normalne sianokosowe, czyli pod koniec czerwca. Zakwita właśnie na przełomie maja i czerwca, tak jak teraz. Jest to roślina o bardzo smacznych, jadalnych liściach. Liście smakują jak szpinak, może takie leciutko kwaskowate, bo jest to rodzina rdestowatych, czyli tam, gdzie jest też szczaw, ale no bardziej jak szpinak. Jest to roślina, która była w wielu krajach jadana. Jest jadany do tej pory na północy Anglii, gdzie robi się nawet specjalną potrawę wiosenną właśnie z tej rośliny. Potrawa ta nazywa się dog pudding. Rdest wężownik ma także jadalne nasiona, które smakują jak gryka. Można je suszyć, gotować. Także ma także bardzo grube, takie zgrubiałe kłącza, które są powyginane i wyglądają trochę jak wąż, dlatego właśnie rdest wężownik. Jest to roślina, która ma dużo tanin. Te kłącza mają, znaczy nie liście, ale kłącza mają dużo tanin, garbników inaczej, czyli są takie, no mają, smakują jak mocna herbata, cierpkie. Były jadane Na terenie Rosji po prostu wygotowywano długo, moczono może te korzenie, kłącza właściwie, nie korzenie, i po prostu potem używano jako pożywienie. Ja też kiedyś próbowałem, po dłuższym czasie można je przygotować do jedzenia. Natomiast, jak mówię, liście są fenomenalne, ale możemy go zbierać tylko z miejsc, gdzie jest go bardzo dużo, gdzie nie zaszkodzimy tej roślinie. Bo teraz w związku ze zmianą klimatu, osuszaniem się łąk, no on jest narażony niestety na wyginięcie. Ale oczywiście największym zagrożeniem jest zaorywanie w tej chwili wilgotnych łąk pod siew kukurydzy, no bo gleby przesychają i miejsca, które dawniej były wilgotne, w tej chwili nadają się na uprawę kukurydzy i to jest wielkie zagrożenie i właśnie w okolicach między Krosnem a Sanokiem takie łąki z rdestem, przepraszam, widziałem, że zostały zaorane. Innym zagrożeniem oczywiście jest nadmierne koszenie. To jest osobny temat. Na łące tej jest dużo też takich zębatych liści. To jest ostrożeń psi, Cirsium canum. Gatunek też o smacznych liściach, też można je razem z tym rdestem wężownikiem gotować. Jeszcze nie kwitnie. Natomiast tutaj mamy liście zimowita. Jest tu tego zimowita na tych łąkach setki tysięcy. Chyba żadne miasto w Polsce nie ma takiej zimowitowej łąki, jak właśnie mają Rzeszów. Nawet tutaj pobliski hotel, w którym zresztą dzisiaj się zatrzymałem, nazywa się Hotel Zimowit. To jest roślina śmiertelnie trująca, więc <laughs> zbierając właśnie rdest wężownik trzeba uważać, bo na podobnych łąkach właśnie rośnie zimowit jesienny. Piękna roślina, zakwitnie tutaj we wrześniu. Postaram się być we wrześniu i pokazać Wam tę łąkę w drugiej połowie sezonu. Z łąką tą wiąże się też pewna dosyć chlubna historia dla miasta Rzeszowa, bo teren ten wykupił pod hipermarket, wykupiła sieć Carrefour. Natomiast miasto nie zgodziło się tu na budowę hipermarketu z powodu właśnie obecności tego rzadkiego gatunku, jakim jest zimowit jesienny, i to w tak wielkiej ilości. No i potem zdecydowano właśnie, że tutaj może powstać jedynie park i doszło do odkupienia przez miasto właśnie tej działki. No i ten park powstał i dzięki temu także właśnie ochroniono te piękne łąki.
Bardzo często jest tak, że właśnie w miastach duże inwestycje powstają nie tylko w miejscach zdegradowanych, ale także w miejscach bardzo, bardzo wartościowych przyrodniczo. I ten właśnie urban sprawl niszczy takie miejsca. I potem nie dziwcie się, że domagam się tego, żeby te skrawki zieleni, które są w miastach, a miasta w tej chwili mają wielką powierzchnię, a więc te skrawki zieleni, takie właśnie jak różne wysepki, jak jakieś takie miejsca przy zjazdach dróg, oczywiście miejsca, gdzie nie jest ograniczona widoczność, a takich miejsc jest bardzo dużo, są setki, a jak nie tysiące hektarów w każdym mieście, żeby te właśnie miejsca porastały takimi łąkami jak tutaj. Wiele z tych gatunków pojawi się tam spontanicznie, inne może po latach, inne można by dosadzić czy dosiać w mieszankach łąk kwietnych. W każdym razie powinniśmy właśnie walczyć, żeby takiej wysokiej zieleni trawiastej było w miastach jak najwięcej. Tu też żywokost. To jest w ogóle dziwny park. Park Jana Pawła II ma być niby w kolorach papieskich. Nie wiem, co to znaczy. Może to, że jest dużo pstrokatych żółto- i czerwonolistnych roślin. Ogólnie po prostu ta część łąkowa fenomenalna, a same nasadzenia są totalnym bezguściem. Jest tutaj, co prawda, wiele pięknych roślin. W tej chwili kwitną na przykład kasztanowce krwiste tam dalej. Podejdę do nich zaraz. Natomiast ta pstrokacizna ogólnie trochę mierzi. Jak to w Polsce wszystko musi być udziwnione. Jakieś formy kolumnowe. Coś czerwonego, coś żółtego, coś powycinanego. Ech. Jeszcze coś pozytywnego o nasadzeniach w tym parku. Mamy tutaj podwójny rząd dębów. Są to dęby ewidentnie pochodzące z siewu, bo popatrzcie, mają różny okres rozwoju. Niektóre rozwijają się później, inne wcześniej. To jest typowe dla dębu, że różnica może być nawet miesiąc. Ta różnorodność właśnie jest ważna do adaptacji w jakichś nietypowych warunkach siedliskowych. W pewnych miejscach może jest więcej przymrozków, w innych mniej i wtedy właśnie ten poszczególne okazy dębu mogą stać się zaadaptowane, mogą potem właśnie wydawać populacje dostosowane do lokalnych warunków. Popatrzcie, ten sam gatunek, dąb szypułkowy, ten się dopiero rozwija, a ten już pięknie rozwinięty.
A żeby było ciekawiej, to tutaj w tym podwójnym rzędzie są i dęby szypułkowe, które dominują. Są mieszańce z dębem bezszypułkowym, ale znalazłem też taki dąb bezszypułkowy, prawie czysty, który ma, widzicie, długie ogonki liściowe, czyli odwrotnie niż w nazwie, bo nazwa się odnosi do szypułek z żołędziami i bezszypułkowy ma ogonki długie, a zaraz pokażę szypułkowy. O, tutaj szypułkowy jest, popatrzcie, tych ogonków nie ma. Ten dąb szypułkowy jest dużo częstszy, powiedziałbym, że 99,9% dębów w Polsce rodzimych to są dęby szypułkowe, natomiast bezszypułkowy także się zdarza, szczególnie na glebach cieplejszych, suchszych, na niżu. U nas w górach to niezwykle rzadko, ale tutaj od Rzeszowa właśnie, na przykład w Nowej Dębie jest piękna aleja dębów bezszypułkowych. Tu też pojedynczo się trafia kozibród łąkowy, gatunek jadalny, nawet na surowo. Nie ma go tu dużo, to może go nie zjedzcie, natomiast jest tutaj. No i piękne wyki, wyki brudno-żółte. Pojawiły się już, zakwitły pierwsze dzwonki. Dzwonek rozpierzchły, też jadalny na surowo. Częsty gatunek na łąkach kośnych. A tutaj kolejne kozibrody. Ten kozibród ma potem takie wielkie dmuchawce, ale popatrzcie, że ma zupełnie inne liście niż mniszek. Całobrzegie są te liście. I kwiaty rozwijają się do godziny 12. One się teraz otworzą, jak się zrobi jeszcze jaśniej, i do 12 będą otwarte.